Witamy Państwa serdecznie na trzeciej odsłonie gali Real Fight, która odbywa się w Pabianicach.
Runda pierwsza.
Dzisiejszą galę poprowadzi dla Państwa i Karol Matuszczak.
Daniel Marczak.
Oj!
Wow!
Ależ tu, proszę Państwa, chciałem opowiedzieć, co to jest semi-pro, a więc niepełna walka zawodowa, a tutaj już mamy pierwszy knockdown. No ciężkie chwile tutaj przed Glebem Lopanem.
Ojej, jej, tu może być duszenie za chwilkę, drodzy Państwo.
I tak, mamy duszenie!
Czy zapięte duszenie?
I koniec!
I koniec!
Pięknie, ależ...
Cóż za otwarcie!
Problems I solve them, I run through the money, the pressure be calling.
Ależ awantura, ciosy z góry, z dołu. Ostatnie dziesięć sekund. Wow!
Oj, mocno, mocno teraz naciera Jacek Bartczak.
Jest a... Wow!
Oj, koniec!
Je!
A więc równo z gongiem sędzia przerwał ten pojedynek.
Z gongiem!
All of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the rock.
Panie i panowie, przed nami jeden pojedynek, jakże inny od tych, które będziemy oglądać tego wieczoru. Pojedynek toczony w kimonach, pojedynek nie stricte brazylijskiego jiu-jitsu. Będzie to egzekutor Super Fight, ale kto mógłby o nim opowiedzieć lepiej niż ten, który galę egzekutor Super Fight prowadzi. Panie i panowie, razem z nami dziś tego wieczoru Daniel Marczak.
Dobry wieczór, Pabianice!
Sponsorem tej walki jest Habin kropka p l. A w tym pojedynku zmierzą się w narożniku niebieskim dwudziestodwulatek mierzący sto osiemdziesiąt jeden centymetrów i ważący równe osiemdziesiąt pięć kilogramów. Reprezentant klubu Octopus Łódź, Bartosz Lewandowski.
A w narożniku czerwonym reprezentant Fight Fabric Challenge, dwudziestoośmiolatek mierzący metr siedemdziesiąt siedem i ważący również osiemdziesiąt pięć kilogramów. Przed Państwem Krzysztof Florek Florczak! A walkę poprowadzi sędzia Maciej Studzinski.
A więc mamy niezwykle interesujące wydarzenie, jakim jest walka brazylijskiego jiu-jitsu na gali M M A. Walka brazylijskiego jiu-jitsu, ale przy użyciu tak zwanych liści, slapów, po prostu uderzeń otwartą dłonią.
Runda pierwsza.
Co warte przypomnienia, e, zawodnik w białym kimonie.
Nawet na świecie, tak? W świecie.
Wow! Ale slam!
Ależ mocne uderzenia!
Ale petardy!
I gilotyna.
Oj, liście, liście gęsto.
No tak, mamy jesień, a więc w pełni liście spadają.
Wow!
Z zawodów, gdzie te walki właśnie się odbywają, to, to mamy...
Tak, to był pierwszy... E, wow! Piękny sweep.
Ależ teraz rozpuścił te ręce. Potoczyła nam się ta pierwsza runda. Oj, i pięknie dojście do jednej nogi, wyniesienie i rzut.
Wow! I ostatnie dziesięć sekund. Pierwsza walka egzekutor super fight w oktagonie. Jeszcze liście, jeszcze wymiana liściowa.
Aj, dobrze, dobrze. I mamy koniec.
Wow! Panie i panowie, pięćdziesiąt osiem procent do czterdziestu dwóch. Zwycięża
Krzysztof Florek!
Krzysztof Florek Florczak! Wielkie brawa dla obydwu zawodników.
I can't be mixy when iffy the vibe and forty on
No i bardzo ciekawie zapowiada się ten pojedynek, dlatego że Arkadiusz Nowicki przywiózł bardzo wielu fanów.
Runda pierwsza.
Jak na pewno da się słyszeć, jesteśmy z tobą, ej Buła, jesteśmy z tobą. No, e, Buła, czyli e, Arek Nowicki, to brązowy pas brazylijskiego jiu-jitsu, więc zobaczmy to.
No i proszę, bardzo szybko uporał się ze swoim rywalem, powalił go na matę oktagonu.
Jest dosiad.
Teraz pewnie idzie do dosiadu i myślę, że za chwilę będziemy mogli się spodziewać potężnego gradobicia.
Myślę, że jak Buła się za chwilkę odklei, to może być ciężko. No ale pamiętajmy o tym, że Artur Smarzyński e, też jest klasowym zawodnikiem. E, to międzynarodowy mistrz Polski e, organizacji Time of Am, e, Ma Masters M M A z ubiegłego roku, więc Buła...
I proszę, ależ błyskawiczne poddanie!
Wow! Popularny Buła wjechał niczym rozgrzany nóż w masło.
Panie i panowie, sędzia Daniel Zarem.
Oczywiście nikomu nic nie ujmując, no ale była to dla niego dzisiaj buła z masłem.
Pamiątkowe puchary wręczają sponsorzy tego pojedynku, panowie Grzegorz.
phone and progression is all that I wanted.
No nic, na szczęście nie jesteśmy sędziami, możemy sobie pozwolić na ten komfort, aby się zastanawiać. Dajmy sędziom zrobić ich robotę.
Halleluja.
Walkę kończy większościowy remis.
No i wykrakałeś, Karolu.
Ale wartość, ale no właśnie.
Phone in affection, I summon and dub it, cause I got problems on problems on.
Śmieszkowo powiedzieliśmy, Animal Derby, Zając versus Wydra. No trybuny szaleją, drodzy państwo.
Ma Bartłomiej Wydra.
Trafił Wydra, trafił chyba, trafił.
Ale petardy! Jezus Maria!
Jest!
Ale go usadził!
Ale sala, sala oszalała! Ciężko wstaje Wojciech Zając.
Liczenie!
Bardzo ciężko.
Oj, chyba nie pójdzie jutro do szkoły. Ale podgryza go wydra strasznie. Czai się tym prawym cepem. Oa!
Pięknie!
Jakbym wykrakał!
Pięknie!
Łeb z tytanu ma ten zając. Oa! I próba obrotówki zwrotnej.
No potężny, potężny cios w tej prawej ręce.
No pizgają się niemiłosiernie.
Aj!
O!
I drugi knockdown!
I to będzie koniec chyba. Ma jeszcze trochę pary ten wydra. Oa!
Aj!
O, ładna kontra. O, Torbaczow.
Aj, mocno, mocno kopnięty.
Aj, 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 aj.
No, ostatnie dziesięć sekund. Zobaczymy, do kogo będzie należała końcówka.
Czy wydra wygra?
I proszę, Wydra przyspiesza.
Oa!
I mamy koniec tego fantastycznego pojedynku.
Koniec. Wow!
Zwycięzcy oraz zdobywca pasa mistrzowskiego Polskiej Federacji Kickboxingu, którym zostaje Bartłomiej Wydra!
On my worst night, I'm the best nigga, wouldn't mess with you, couldn't cap to him.
Wieczoru Marcin Filipczak, Octopus Łódź, Szyszka Team i jego rywal Konrad Konkel, Sparta Fight Team Dębnica Kaszubska.
Runda pierwsza.
Ale petardy!
Bardzo mocno zaczął, tak, Marcin?
Jest gilotyna. Nic nie ma. O Jezu!
Ależ,
A trafił lewikiem. Trafił Fifek. Idą kolana.
ależ mocne akcje tutaj ze strony Filipczaka.
Co zrobi Konkel? Trybuny znów oszalały. Fifek, Fifek.
Jak na razie Konkel przyjmuje.
Znowu idzie po gilotynę. Czy udusi go stojącą gilotyną?
I koniec!
Koniec!
Ależ błyskawiczne poddanie!
Wow!
Panie i panowie, zapraszamy do klatki sponsorów tego pojedynku, przedstawicieli firmy Briggs and Stratton,
Zobaczmy to raz jeszcze.
Fifek podniósł szyszkę.
Adriana Mikołajczyka oraz Bartosz.
Co tu się dzieje?
Więc e, walkę w tak zwanym combat jiu-jitsu, walka z liściami w kimonach. Mieliśmy dwie naprawdę bardzo dobre walki kickbokserskie, no i clue tego wszystkiego, a więc walki M M A.
Dużo ciekawych walk, yy, piękne zakończenia, dramatyczne sytuacje. Do tego przyzwyczaił nas Real Fight, a więc z niecierpliwością będziemy oczekiwali na tą galę za rok, no bo jak do tej pory te gale odbywają się rok po roku.
I z roku na rok są coraz lepsze.
Z roku na rok y, coraz lepsi zawodnicy, coraz ciekawsze walki.
Panie i panowie, serdecznie dziękujemy za cały dzisiejszy wieczór.
No z niecierpliwością czekamy więc na rok następny.
Przypominam, że niebawem widzimy się na oficjalnym.
Dokładnie tak.
Dziękujemy za dziś galę. Prowadził dla Państwa Krzysztof Skrzypek. Dziękuję. Do zobaczenia. Dobranoc.
And that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it.